A mowa o Apollo jedenaście. Ten wyczekiwany przez wszystkich ludzi na świecie lot rozpoczął się szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Rakieta Saturn pięć wraz ze statkiem kosmicznym składającym się z modułu dowodzenia Columbia i lądownika księżycowego Eagle, na której pokładzie znalazło się trzech astronautów: Michael Collins, Buzz Aldrin i dowódca całej wyprawy Neil Armstrong, wystartowała. Po trzech dniach i czterystu tysiącach przebytych kilometrów Apollo jedenaście dotarł do orbity okołoksiężycowej i rozpoczął przygotowania do lądowania. Odłączanie lądownika Eagle przeprowadzono dwudziestego lipca o godzinie siedemnastej czterdzieści siedem, a historyczne lądowanie na powierzchni Księżyca nastąpiło dwie i pół godziny później o dwudziestej siedemnaście. Pierwszemu, któremu było dane opuścić lądownik, był nasz Neil Armstrong i miało to miejsce dwudziestego pierwszego lipca o drugiej pięćdziesiąt sześć. W momencie schodzenia z drabinki na powierzchnię Armstrong wypowiedział swoje słynne słowa.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Pierwszym, co Neil zrobił po przeciśnięciu się przez właz, było pozbieranie przypadkowych kamyków i pyłu z ziemi, co było jednym z priorytetów całej wyprawy. dwadzieścia minut po nim swoją nogę na Księżycu postawił drugi z astronautów, Buzz Aldrin. Obaj wspólnie przystąpili do badania powierzchni i zbierania większej ilości próbek. Zebrali i dostarczyli na Ziemię łącznie dwadzieścia dwa kilogramy materiałów oraz wykonali mnóstwo fotografii i filmów. Na powierzchni Księżyca spędzili zaś ponad dwadzieścia jeden godzin, z czego dwie i pół na zewnątrz lądownika. Prócz wielu odcisków butów pozostawili po sobie wbitą w księżycowy grunt flagę oraz tę małą tabliczkę. Po wykonaniu wszystkich questów nasi lunonauci opuścili Srebrny Glob, a lądownik Eagle połączył się z modułem załogowym, rozpoczynając podróż powrotną. Chwilę sobie jeszcze polatali i dwudziestego czwartego lipca, kilka minut po wejściu w atmosferę ziemską, otworzone zostały spadochrony kapsuły z astronautami i nastąpiło bezpieczne wodowanie w Oceanie Spokojnym. Pozdro!